Dzień dobry widzowie. Dzień dobry widzowie. Jesteśmy dzisiaj nad Bałtykiem. Fajna pogoda. Razem z moim bratem kamerzystą Wojtkiem zrobiliśmy oto to. Długo się to strasznie robiło. Mi się zdaje, że to trzy godziny robiliśmy. Łapki w górę za to. Za to poświęcenie. Trzy godziny roboty na takie coś. I jak wbijecie pod tym filmem pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę, to zrobimy o wiele, wiele głębsze. Znaczy postaramy się z naszym, z, nie wiem, czy uda się z koleżką spróbować, ale z kamerzystą i ze mną spróbujemy to zrobić jeszcze głębsze. Dlatego subskrybujcie kanały nasze, to jeden nasz, więc subskrybujcie kanał, dawajcie łapki w górę, pięćdziesiąt łapek w górę to o wiele, wiele głębsze i jak coś, to my żadnych rzeczy nie używaliśmy. Wiaderek, łopatek. Kamerzysta, pokaż tam, że nie mamy wiaderek i łopatek. Ale tam zaparowane. Kamerzysta. No właśnie, jutro też nie będziemy mieli nic. No, do kopania, do wlewania wody. To wszystko samemu wykopaliśmy. Więc do następnego. Pa, pa!